siedemdziesiąt tysięcy osób przewinęło się przez rok działalności przez Centrum Kultury Podgórza, które funkcjonuje w Forcie Borek. Budynek wyremontowano po dziesięciu latach kosztem ponad dwudziestu milionów złotych. W efekcie powstało klimatyczne miejsce wypełnione historią i olbrzymim potencjałem. To jedna z trzech inwestycji nominowanych do prestiżowego konkursu Modernizacja Roku i Budowa dwudziestego pierwszego wieku. A dziś fort odwiedziło jury konkursu. Marcin Friedrich.
Był koniec dziewiętnastego wieku, gdy zaczęto tu sypać szańce i wznosić fortyfikacje. Fort Borek miał bronić swoją artylerią drogi na Wiedeń, czyli dzisiejszej Zakopianki. Wojsko wyprowadziło się stąd w latach pięćdziesiątych i od tego czasu rozpoczął się powolny upadek.
Przez kilkadziesiąt, czasem sto lat o te obiekty nikt nie dbał. W związku z tym dostajemy w spuściźnie bardzo trudne y, problemy, które należy rozwiązywać, ale nie za jednym razem. To nie jest proces taki jak no, postawić nawet współczesny dom kultury, kościół czy szkołę, tylko to jest proces rozpisany czasami na kilkadziesiąt lat.
W tym przypadku prace rozpoczęły się dziesięć lat temu, kosztowały ponad dwadzieścia milionów i mimo że Centrum Kultury Podgórza funkcjonuje tu już od roku, to prac jeszcze nie zakończono.
Widać dbałość o detale, widać, że ktoś po prostu dokładnie przemyślał, co chce zrobić i w moim odczuciu udało się to zrealizować.
Pomysł odnowienia, rewitalizacji, renowacji jest bardzo fajny, natomiast ten, kto potrafi to wykonać, to jemu chwała za to. Czyli ten cały etap od projektowania przez realizację i wykonawstwo jest jak gdyby ten wstępny, ale jeszcze jest trzeci etap, utrzymanie tego wszystkiego.
Czyli by zabytek żył drugim życiem. W Forcie Borek udało się to zrobić, bo w ciągu roku to miejsce odwiedziło ponad siedemdziesiąt tysięcy ludzi.
Obiekt na co dzień jest domem kultury osiedlowym, a więc są, odbywają się tutaj zajęcia dla dzieci, młodzieży, różne aktywności. Odbywają się również koncerty, potańcówki dla mieszkańców, dyskoteki, ale jest to też miejsce, gdzie można poznać historię samego fortu, jak i twierdzy Kraków. Jest ścieżka edukacyjno-historyczna, którą można zwiedzać zarówno w części samemu, jak i z przewodnikiem.
Także dlatego, że to tak udana przemiana z miejsca surowego w tętniący życiem obiekt otrzymała nominację do ogólnopolskiego konkursu Modernizacji Roku i Budowy dwudziestego pierwszego wieku.
Konkurs ma za zadanie wyłonić właśnie e, najlepsze budowy i modernizacje ostatnich lat w Polsce, ale też wypromować je szeroko.
Oprócz Fortu Borek z Krakowa do nagrody nominowano także wybieg dla hipopotamów w krakowskim zoo i trasę łagiewnicką. Wyniki konkursu poznamy we wrześniu. Marcin Friedrich, Kronika.